Kamienna Góra to niewielkie miasteczko na Dolnym Śląsku, w którym podczas drugiej wojny światowej rękoma więźniów filii obozu Gross-Rosen wydrążono kilka ogromnych sztolni, które miały być schronami przeciwlotniczymi. Skąd w tak małym miasteczku tak duża ilość tak ogromnych podziemnych obiektów? Musimy się cofnąć do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego, gdzie alianckie naloty dywanowe niszczą niemieckie fabryki, równają je z ziemią. Niemcy rozpaczliwie poszukują miejsc, gdzie mogą przenieść ten przemysł zbrojeniowy. Niewątpliwie Dolny Śląsk do tego się jak najbardziej nadaje. Jest tutaj mnóstwo wyrobisk pokopalnianych, różnych sztolni. Teren jest bardzo mocno zalesiony, ale przede wszystkim jest bardzo bezpieczny, bo alianckie samoloty tutaj nie docierają. Ich zasięg na to nie pozwala.